Cześć, jestem Martyna, a to jest moje ulubione miejsce w moim domu, czyli mój pokój. Bo to jest właśnie taki mój kącik, w którym mogę wypocząć, odrobić zadania domowe, pośpiewać, pograć na skrzypcach, pomodlić się, no i przede wszystkim porządnie się wyspać. No a takim miejscem, w którym modlę się najczęściej, jest moje łóżko, no bo robię to codziennie przed snem. No i czasami w dzień, jak mi się uda, chociaż no, chciałabym się modlić częściej, bo to jednak ważne. No i mam tutaj takie moje najpotrzebniejsze rzeczy do modlitwy, czyli Ewangelia na każdy dzień, bardzo polecam. Oczywiście Pismo Święte i różaniec, którym modlę się codziennie też, bo odmawiam modlitwę pompejańską. Jest to różaniec, który dostałam od mojej cioci z Ziemi Świętej.
Witam, jestem Alex, jestem od dziesięciu lat ministrantem w mojej ukochanej Bazylice Nyskiej. Chciałem powiedzieć na temat mojego ulubionego miejsca w domu do modlitwy. Jest nim mój pokój, moje łóżko. Mój pokój, ponieważ tu siedzę cały czas. W sumie to jest taki mój kącik. Robię tutaj wszystko, co mam do roboty. Chociaż to nie jest moje ulubione miejsce do modlitwy. Wolę sobie wyjść, pomodlić się na spokojnie własnymi słowami, ale to już nieważne. Na przykład teraz, jak jestem e, <laughs> tyle w domu, e, biorę sobie czasem różaniec, kładę się na łóżku i po prostu się modlę. Łóżko jest chyba takim najlepszym miejscem do modlitwy. Przed komputerem, właśnie tutaj na siedzeniu, gdzie siedzę, to, to się nie da. Pójdę się położę, pomodlę i tak robię coś często. Nie tylko różańcem, ale też innymi modlitwami, jeśli mam oczywiście okazję. Pozdrawiam.
Cześć, nazywam się Artur, mam szesnaście lat. Moim ulubionym miejscem w domu jest mój pokój. Tutaj gram w gry, oglądam anime, uczę się, spędzam większość mojego czasu. Jeżeli chodzi o modlitwę, wolę modlić się w grupie. Jestem oazowiczem i lektorem w mojej parafii. Ale jeżeli chodzi o modlitwę osobistą, robię to tutaj. Siadam na łóżku albo odwracam się od komputera i modlę się własnymi słowami.
Cześć, witamy Was e, słynnym pozdrowieniem S B, co tłumaczymy tutaj po prostu Szczęść Boże. To kolejny odcinek naszych rekolekcji wielkopostnych e, Bez Picu, czyli Jak Boga Kocham. I dziś faktycznie i bez picu, i bez ściemy, ale tak e, zupełnie serio, serio podejmiemy temat modlitwy, a dokładnie, jak to już było mówione, e, modlitwy osobistej. E, wróćmy zatem do tekstu z Ewangelii według świętego Mateusza, kiedy Jezus mówi: Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi, módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. I chcemy zwrócić uwagę na dwa fenomenalne słowa w tej Ewangelii, mianowicie na słowo izdebka i Bóg odda Tobie. E, izdebka, czyli po prostu pokój. Mało kto z nas już dzisiaj używa tego słowa, chociaż e, są tacy, którzy jednak nim się posługują. E, mam znajomego księdza, który jeszcze z czasów seminaryjnej ławki często po zakończonych zajęciach mówił, że idzie do swojej izby wypocząć. I tak też to słowo oznacza po prostu pokój, chociaż w tamtych czasach co niektórzy traktowali słowo izba, izdebka jako sypialnię. I to może być dla nas zaskoczeniem, no bo jak? Jezus tłumaczy nam modlitwę, żeby wejść do pomieszczenia, które jest sypialnią. Przecież to pokój wyłącznie zarezerwowany małżonkom, w którym dokonuje się bardzo intymny akt i dokonuje się cud, jakim jest miłość. I tak właśnie Jezus próbuje nam oddać znaczenie modlitwy osobistej, spotykania się z Bogiem sam na sam. To moment bardzo intymny, kiedy mamy zamknąć drzwi przed wszystkimi innymi, aby w tym pomieszczeniu e, znaleźć tylko miejsce dla siebie i dla Boga. Dlatego e, co niektórzy komentatorzy twierdzą, że modlitwa to dosłownie współżycie człowieka z Bogiem. I żeby jeszcze bardziej odkryć znaczenie modlitwy osobistej, chcemy zwrócić uwagę na drugie słowo: Bóg odda Tobie. Odda Tobie to inaczej wynagrodzi, zrewanżuje się, ale też często e, tłumaczy się to słowo, że wręcz Bóg odda się Tobie. A więc kiedy my zdecydujemy się, żeby w swojej codzienności życia znaleźć taką strefę, dosłownie strefę zero, gdzie będzie to miejsce wyłącznie dla mnie i dla Boga. I kiedy ja stanę przed Nim w nagiej prawdzie, tak twarzą w twarz, w cztery oczy, to dosłownie Bóg wynagrodzi mi tym, że On objawi mi prawdę o sobie, a tym samym prawdę, kim ja jestem. To niełatwa sprawa i myślę, że wielu z nas doświadcza tego, jak trudno się jest modlić samemu, a zwłaszcza kiedy, jak widzimy dzisiaj, dosłownie te drzwi naszych domostw zamykają się na świat z racji zagrożenia epidemią, to tym bardziej to jest dobra okazja, żeby nauczyć się teraz zamykać też drzwi swoich domów, z tych codziennych swoich trosk, niepokojów, by wejść dosłownie do takiej oazy, do takiej sypialni, gdzie spotkamy się z Bogiem twarzą w twarz. I do tego Was zachęcamy, by teraz po krótkiej przerwie doświadczyć wielkiej mądrości wybitnych świętych, którzy nam podpowiedzą, jak do tej sypialni wejść, jak się nią rozkoszować i jak wykorzystać najwięcej dla siebie z tego spotkania. Zapraszamy na część drugą.
A w części drugiej o świętych bez picu, czyli bez upiększania, ale tak zupełnie na poważnie. Pierwsza książka, którą chcemy Wam zaproponować jako pomoc do uczenia się modlitwy i odkrywania inspiracji, to Święty Grzegorz Wielki i Vita Contemplativa. Książka, która powstała jako antologia tekstów z bardzo pasłego dzieła Moralia. Ale sam święty Grzegorz Wielki jest ciekawym patronem w sytuacji, która obecnie się dzieje, ponieważ i on doświadczył epidemii. Konkretnie dotyczyło to czarnej śmierci, czyli dżumy. To on został papieżem w wyniku śmierci swojego poprzednika. Zobowiązał wiernych, by w Rzymie uczestniczyli w błagalnych i pokutnych procesjach. W trakcie z jednej z tych procesji miał widzenie, że nad mauzoleum Hadriana unosi się świetlisty anioł, który chowa skrwawiony miecz do pochwy. To miał być znak, że epidemia ustanie. I tak też się stało. Święty Grzegorz Wielki w, w licznych tekstach podpowiada faktycznie, jak ważna jest wartość modlitwy. I chciałbym tylko pokrótce Wam zacytować malutki fragment, kiedy mówi o subtelności wewnętrznej mowy, bo modlitwa osobista, a więc wchodzenie do tej duchowej sypialni, wymaga od tego, żeby tam było cicho, żeby dać Bogu wypowiedzieć słowa. I tak mówi o to, że Bóg bowiem jakby otwiera strumienie swego szeptu, gdy w ukryciu daje nam do zrozumienia, jakimi drogami dociera do uszu naszego rozumu. Inaczej można to po, e, zrozumieć, że e, Bóg w ciszy chce do nas szeptać, w jakimi sposobami chce nas uczynić silnymi, gdzie chce z nas wydobyć to najlepsze, najpiękniejsze dobro. I mówi dalej tak: niekiedy bowiem przenika nas miłością, niekiedy trwogą. Czasami pokazuje, że rzeczy doczesne są niczym i tak pobudza pragnienie miłowania rzeczy wiecznych. Druga postać to święta Teresa z Avila, wielka też doktor Kościoła, reformatorka zakonu. Ona w, w przepięknym obrazie twierdzy, a więc też pojawia się motyw zamku, pokazuje, jak przez modlitwę, przez bramę wchodzimy do odkrycia, czym jest piękno naszej duszy. Jak czytamy w, w, pierwszym, w pierwszym rozdziale tej książki, mówi dosłownie tak. Brama więc, którą się wchodzi do tej twierdzy, jaką jest nasza dusza i odkrywanie jej piękna i godności, jest modlitwa i rozważanie. Może to być modlitwa myślna, ale może być też modlitwa ustna, a więc nasz codzienny pacierz, może być to rozmyślanie, ale co ważne i to zaznacza przede wszystkim, musi towarzyszyć temu uwaga. No bo jak wejść do pokoju na spotkanie z drugą osobą, lekceważąc ją? Dlatego i ta druga książka, Twierdza wewnętrzna świętej Teresy od Jezusa.